Skandal w Taniec z Gwiazdami Pavlović ostro krytykuje Sokołowską. Emocje sięgają zenitu w finale programu Taniec z Gwiazdami, gdy Anita Sokołowska, znana z ról w popularnym serialu Przyjaciółki, zmierza się z Roksaną Węgiel i Ma Fashion. Choć pierwszy taniec aktorki wprawił jurorów w zachwyt, drugi spotkał się z krytyką, zwłaszcza ze strony Iwony Pavlović. Sokołowska od zawsze zachwycała widzów swoim talentem aktorskim, a jej udział w programie Taniec z Gwiazdami był dla wielu fanów miłym zaskoczeniem. Jej zaangażowanie i determinacja podczas treningów zwróciły uwagę, co zaowocowało przeprowadzeniem jej do finału. Tam zmierzyła się z mocną konkurencją, ale ostatecznie sięgnęła po zwycięstwo. Jednakże nawet triumf nie osłabił intensywności emocji, gdy Sokołowska otrzymała krytykę za drugi taniec, quickstep. Mimo pochwał, Iwona Pavlović zauważyła pewne niedoskonałości w wykonaniu, co wywołało reakcję publiczności. Mimo to, Ewa Kasprzyk zauważyła wspaniałość prezentacji Sokołowskiej i okazała jej wsparcie. Jednak Sokołowska odwdzięczyła się rewelacyjnym wykonaniem rumbi, co wzbudziło zachwyt zarówno jurorów, jak i widzów. Jej zmysłowość i precyzja sprawiły, że otrzymała wiele pochwał, co podsumowało jej udział w programie z pełnym triumfem. Jej pozytywne nastawienie i zdolność do pokonywania przeciwności uczyniły ją wzorem do naśladowania dla wielu. Wraz z zakończeniem udziału w programie, Anita Sokołowska przeniesie się do nowych wyzwań i projektów, kontynuując swoją niezwykłą podróż artystyczną z nowym zapałem i determinacją. Jej historia w Taniec z Gwiazdami to nie tylko opowieść o tańcu, lecz także o sile ludzkiego ducha i determinacji. Przyjaciele, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i obserwować nas, aby być na bieżąco z najnowszymi wiadomościami i treściami. Kliknijcie subskrybuj i obserwuj już teraz, aby nie przegapić niczego interesującego od nas. Dziękujemy za wsparcie.